Czy zastanawiałeś się kiedyś, jakie gry mają najlepszy otwarty świat? Czym w zasadzie się cechowały te gry? I co je wyróżniało na tle konkurencji? Zmotywowany komentarzem Modykej sto osiemdziesiąt trzy postanowiłem przygotować krótki wywód o najlepszych moim zdaniem otwartych światach w grach, jakie grałem. Swoją drogą, jeśli ty masz propozycję, jaki jeszcze temat warto poruszyć, to zapraszam do sekcji komentarzy. Zacznijmy od tego, że otwarty świat światu nierówny. I gdybym miał powiedzieć, jaka gra ma najlepszy otwarty świat, to powiedziałbym, że Stellaris. Nie dość, że największy ze wszystkich gier, no bo cała galaktyka ma ponad tysiąc unikalnych układów, najbardziej zróżnicowana. Dzięki nieskończonej kombinacji ras i masy imperiów, świat zmienia się na przestrzeni całej gry wraz z rozwojem rozgrywki, to jeszcze w dodatku kosmicznie regrywalny dzięki temu, że nie istnieją dwie identyczne galaktyki i zawsze będzie jakieś inne imperium. Dlatego cóż, pozamiatany koniec dyskusji, Stellaris ma najlepszy otwarty świat. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się, elo! Nie no, żartuję. Dlatego dla dobra tego materiału posłużę się w dalszym ciągu propozycją komentarza od Modyklej sto osiemdziesiąt trzy i skupię się tylko na grach akcji i innych pokrewnych gatunkach. W dalszym ciągu w otwartych światach można wyróżnić kilka elementów dominujących daną klasę, dany typ otwartego świata, ponieważ część z nich kładzie nacisk czy to na sposób przemieszczania się, gigantyczny rozmiar, zróżnicowanie, wygląd sam w sobie, interakcję z otoczeniem oraz skondensowanie, jak i doświadczenie imersji. I w tym materiale chciałbym rozwinąć te podklasy o przykłady oraz przedstawić, co wyróżnia je i sprawia, że są wyjątkowe. Zaczynając od otwartych światów, które kładą nacisk na sposób poruszania się, to muszę wymienić gry, w które jeszcze nie grałem. I swoją drogą stanowi to swego rodzaju rozwinięcie mojej myśli z jednego z ostatnich materiałów, w którym polemizowałem z zagranikiem na temat zbyt dużych otwartych światów, w których zaznaczałem, że grafika sama w sobie to nie wszystko. Jest potrzebna jeszcze do tego jakaś dodatkowa mechanika od na przykład eksploracji, czy właśnie sposobu przemieszczania się. I w tym przypadku prym wiodą tutaj serię o człowieku pająku, którym to no właśnie tym sposobem przemieszczania się jest bujanie na linie, które to stanowi z jednej strony element swego rodzaju wyzwania, ponieważ musimy utrzymać równowagę bez wspomagania, jak i daje największy fun sam w sobie, no bo oto jesteś Spider-Manem. Inną grą, w którą również jeszcze nie grałem, jest chociażby Death Stranding, które to właśnie z samego podróżowania i przemieszczania się tworzy core rozgrywki, gdzie no właśnie podróżowanie stanowi istne wyzwanie. Wymaga zarządzania ekwipunkiem, ciężarem, przechyleniem, tak żeby nie stracić ładunku, gdzie wyzwaniem jest właśnie pokonywanie nierówności terenu, czyli z jednej strony świat jest piękny, cudownie wygląda, zarysowany, mimo to, że pusty i brutalny, a jednocześnie, no właśnie, musimy stawić mu czoła. Natomiast z gier, w które grałem, uważam, że najlepszy otwarty świat który kładzie nacisk na sposób przemieszczania się, stworzył Dying Light. I tu mówię o tym z dwa tysiące szesnastego roku, bo w dwójkę jeszcze nie grałem. A osiągnął to dzięki genialnemu systemowi parkour, który jest bardzo prosty do opanowania, natomiast dość trudny i wymagający do wymasterowania, który byłby bardzo zbliżony do Asasyna, natomiast wyróżnia go jeden podstawowy termin, mianowicie zarządzanie staminą, które powoduje, że, że gracz musi myśleć, jaki ruch następny wykona, czy opłaca mu się gdzieś wskoczyć, czy starczy mu energii, żeby wykonać następny manewr. Dodatkowo drzewko umiejętności potęguje to i wpływa na rozwój postaci w taki sposób, że na początku protagonista męczy się po kilku krokach, a pod koniec w zasadzie przebiega przez cały haram. Następną zaletą tego otwartego świata jest cykl dnia i nocy, który powoduje, że w zależności od tego, kiedy wychodzimy, możemy liczyć na różny łup, a co ważniejsze, na wyzwanie. W postaci tego, że w nocy czyhają na nas potężne zombie, które to, jakby to ładnie ująć, stanowią już większe wyzwanie. Zresztą następną sprawą, która wpływa, że ten świat jest tak dobry, jest zróżnicowanie mapy oraz to, jak jest gracz wprowadzony do niej, ponieważ slumsy z niską zabudową są stricte przeznaczone do nauki, żeby gracz nauczył się fikać, skakać, oceniać odległości, a wraz z rozwojem fabuły gracz dostaje się do miasta, w którym to występują dużo wyższe zabudowania, stanowiące swego rodzaju urozmaicenie, a jednocześnie odblokowujące pełen potencjał gracza i sprawiające, że ten parkour jest dużo bardziej widowiskowy. Jeśli chodzi natomiast o otwarte światy, które mają gigantyczne rozmiary i zróżnicowanie, no to cóż, nie mogłoby się odbyć bez pewnego polskiego akcentu w postaci Wiedźmina trzy, w którym to mamy masę wiosek z różnymi problemami i wydaje mi się, że większość z nich była jakkolwiek unikalna. Czy to właśnie dzięki N P C-tom, które ją zamieszkiwały, czy na przykład ze względu na problemy, jakie je trapiły. Dodatkowo, w zależności od regionu, mamy do czynienia z inną florą i fauną, która to wpływa, no na przykład właśnie na sposób, jaki ją poko- pokonujemy. I ja wiem, Skellige i skrzyneczki z, w niej, tragedia. Ale tak pomijając, całość nie prezentowała się tak tragicznie. Zresztą następną zaletą był sposób przedstawienia tych, tej odmienności regionów, ponieważ każdy z nich cechował się inną gamą kolorystyczną, ścieżką dźwiękową oraz, no właśnie, klimatem. No bo zauważcie, że jak biały sad kojarzy wam się raczej z ciepłem, czymś przyjemnym, ciepłymi barwami, gdzie było dość spokojnie, w zasadzie ciągle skąpane w świetle zachodzącego słońca. Velen, ziemia niczyja, no to brud, smród i ubóstwo, bardziej brązowe kolory, troszkę bardziej splamione. Novigrad celował w złote, w brąz, też ponownie ciepłe. Natomiast idąc bardziej na północ, Trafialiśmy na Skellige, które cechowały się zimną paletą barw, odpowiednią akurat w, dla wikingów. Podobnie zresztą twierdza Kaer Morhen, która była sprana dosłownie z kolorów, była neutralna, tak jak neutralny jest dom, ot po prostu budynek w zimowej skale. Natomiast pojawia się również Toussaint, skąpany intensywnie jasno przerysowanych kolorach. No coś pięknego i właśnie każdy z tych terenów był zróżnico-, zróżnicowany pod tym kątem. Zresztą, jeśli chodzi o gigantyczne rozmiary, to o ironio muszę wspomnieć o Assassin's Creed Origins i Odyssey, które to uprawiają dosłownie wirtualną turystykę. I nikt mi nie powie, że jest inaczej. No nie, te gry po prostu są pod tym względem cudowne, ponieważ każde miasto dzięki historii, i tu zaznaczę, że tej naszej, a nie growej, się wyróżnia i wygląda cudownie, zacnie, ponieważ mają różne zastosowania, pełną, pełnią różne funkcje. Wiemy, że Efes to stolica cmentarna, tak samo jak Giza, gdzie pełno grobowców królów jest. Tak samo w Odysei, jak Atena była stolicą kultury, Sparta, no stolicą Sparty, gdzie raczej dominowali wojownicy. Tak sporo pomniejszych wiosek cechuje się, czy to na przykład wydobywaniem minerałów, gliny, barwników, uprawami, są zróżnicowane. O ironio również, no właśnie te gry mają gigantyczne połacie terenu, które służą podróżowania. Ale, ale co ważne, nie męczy to tak jak w przyszłych odsłonach części dzięki urozmaiconemu systemowi podróży, czy to przy pomocy właśnie statków, czy tego, że możemy wejść praktycznie wszędzie, że gracz nie ma ograniczeń. Jeżeli interesuje go jakiś pagórek, bo może tam być ładny widoczek, to gracz tam po prostu wejdzie. I właśnie tu warto zaznaczyć, że tego zabrakło w Valhalli, to znaczy występowało zbyt małe zróżnicowanie, bo Anglia jest zwyczajnie zbyt monotematyczna.
How can a child save us all? He is sentenced to die. Tell me, Nicholas. Tell me before you let my son go.
Natomiast w Shadowsach dorzucono do tego ograniczone przemieszczanie się, co odebrało, jak widzicie, główne filary, które sprawiały, że te gry były jakkolwiek znośne i przyjemne były pod kątem właśnie tych otwartych światów. I tu zaznaczę, że nie biorę pod uwagę tutaj wartości gameplayowych i wypełniaczy w postaci powtarzalnych zadań czy masy znaczników, a same otwarte światy i to, jak ich możemy doświadczyć. Dlatego no właśnie pojawił się tu od Wiedźmin trzy czy no właśnie Asasyny. Ale uważam też, że jeśli chodzi o wygląd sam w sobie, to w swoich czasach każda starsza odsłona serii o skrytobójcach robiła fenomenalną robotę stricte, no właśnie, jeśli chodzi o widoczki. Natomiast tutaj dla przykładu i zarysowania wspomnę o Assassin's Creed Unity, ponieważ uważam, że ta gra wyglądała zwyczajnie najlepiej, a dokonała tego dzięki dobrze dobranej, chłodnej palecie barw. Zauważcie zresztą, że każda z odsłon cechowała się inną paletą barw, ale Unity chyba najbardziej charakterystyczna była w tonach niebieskich, dzięki gigantycznej ilości tłumów towarzyszącej rewolucji francuskiej.
jakości tekstur, cieniom występującym i ciągle, szczerze mówiąc, pamiętam te pojedyncze alejki, przez które przebiegałem, skąpane w błocie i brudzie, którym towarzyszyły cienie, a u góry gdzieś tam świeciło słoneczko odbijające się o jakieś ściany. Dodatkowo w tej grze chyba jako pierwszej i ostatniej występowała możliwość przechodzenia przez część budynków i ta gra jako ostatnia miała jeszcze dobrze wykonane zabudowania i rozstaw uliczek, który umożliwiał względnie swobodne przechodzenie jako, jako przy pomocy parkouru każdą z dostępną opcją bez możliwości kombinowania czy bez występowania linki z hakiem. Ale jak mówię o grafice samej w sobie, to muszę też wspomnieć o Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. No, klasa sama w sobie. No bo patrząc na klimat, jaki kipi z tej produkcji, z jakości i widoczków, jakie dostarcza, to o mój Boże, chylę czoła, nie wiem jak wy, ja soundtrack dalej mam w głowie.
At C D Projekt Red, we dedicate ourselves to telling immersive stories.
Ale nie udałoby się to, gdyby nie ponownie jakość tekstur, odbić, które funduje ray tracing oraz ogólnej charakterystyce dzielnic.
Yet with every new project, we set out to make our games bigger, more complex, deeply engaging. Come on, V. Let's get you home.
I to, że każda z nich znacząco się różniła.
Cyberpunk twenty seventy-seven marries exploration of a vast open world with kinetic combat, story-changing player choices, and robust character development, all to bring you into our vision of the dark future.
Idealnie zwyczajnie udało się wkomponować w klimat cyberpunkowy w dystopii. Cudowny, cudowny. Jeszcze raz powtarzam, jeśli chodzi o wygląd otwartego świata, szapaba. Ale też muszę wspomnieć o G T A pięć z dwa tysiące trzynastego roku, w którym to również cechował się dużym zróżnicowaniem terenów, czy to no właśnie na Los Santos, jak i przedmieścia i pomniejsze wioski, masę detali.
You ever feel like a city doesn't give you a choice? With Grand Theft Auto five, Rockstar has tried to reimagine the open world game in a number of ways. The game world is beautiful, massive, and diverse.
I tu mówię no, z perspektywy tego dwa tysiące trzynastego czy piętnastego roku, kiedy to ukazała się wersja pecetowa.
A sprawling, satirical reimagining of modern Southern California, covering mountains and oceans, expensive stores and strip malls, urban decay and untouched wilderness, beaches and backwoods, the sublime and the ridiculous.
Natomiast utnę tutaj temat, dajmy zwyczajnie tej grze umrzeć, no bo cóż, ma już swoje lata. Jeśli chodzi natomiast o gry z otwartym światem i genialną interakcją z otoczeniem, no to muszę wspomnieć o Red Dead Redemption dwa, w którym to dosłownie możemy rozmawiać praktycznie z każdym człowiekiem, wchodzić z nim w interakcje, dialogi, co wpływa na reakcję z otoczeniem, na to, czy będziemy przestępcą, czy może reputacja nam wzrośnie i będziemy dobrzy dla ludzi. Oraz sam fakt tego, jak świat zmienia się na przestrzeni gry, jak ewoluuje i ta masa pojedynczych systemów wpływających na całokształt, że Red Dead ma najbardziej żywy, otwarty świat w grach. I po prostu bliziutko temu do symulacji praktycznie, tego jak się zwłoki rozkładają, tego jak poszukiwania można wykonywać, tego jak budynki stawiają, czy lasy karczują, tory kładą. To wszystko zwyczajnie jest niesamowite i co ważne, opcjonalne. Ot jak jedziesz sobie, możesz to zauważyć, a możesz zupełnie nie zwrócić na to uwagi i nic się nie stanie. No i dodatkowo, wiadomo, jeden chyba z najpiękniejszych światów. Nie tylko najbardziej żywych, ale i najpiękniejszy.
Jeśli chodzi o interakcję z otoczeniem, to prym również wiedzie Kingdom Come Deliverance z, też z dwa tysiące osiemnastego roku, który podszedł do tego z lekka innej strony, ponieważ bardziej tutaj kładzie nacisk na elementy R P G-owe, które tworzą system reputacji oraz tego, jak go budujemy, czy to przez swoje decyzje, relacje zbudowane już z, dana, z danymi grupami społecznymi, czy handlarzami dzięki kupowaniu, sklepikarzami, rzeźnikami, mieszkańcami dzięki pomocom, czy na przykład dzięki temu, jak się ubieramy. Zresztą Kingdom Come ma jeden z najlepszych systemów imersji, a to wszystko dzięki spaniu i jedzeniu, które sprawiają, że gracz musi wykonywać te drobne czynności, które jak świadomie mogą nie wpływać zbytnio, a może nawet irytować, tak podświadomie budują nam imersję i tego, że Henryczek żyje w tym świecie i musi niejako, no właśnie, zachowywać się jak N P C i mieć odpowiedni cykl dnia i nocy. Zresztą ekosystem również w Kingdom Come jest dość przyjemny, w szczególności jest może troszkę prosty, ale jednak bardzo przyjemny. Jak gracz musi się uczyć systemów, polowania, statystyk, no coś niesamowitego. Natomiast królem interakcji i chyba otwartych światów, tak po wszystkich tych analizach uważam, że jest Skyrim. Nie mam pojęcia, jak to się Bethesdzie udało, ale tutaj N P C-ty reagują chyba na wszystko, a gra wyszła w dwa tysiące jedenastym roku. Plus występuje tutaj gigantyczne zróżnicowanie możliwości rozwoju, masę dróg do wyboru, genialnie zarysowany lore świata, który poznajemy organicznie, a dodatkowo jest przepełniony masą notatek. Jest no właśnie mega zróżnicowany, bo z jednej strony gdzieś w tle majaczy widmo wojny między gromowładnymi a cesarskimi. Gdzieś jeszcze mamy prześladowania, rasizmy, intrygi wampirów, przedwiecznych bogów, a dodatkowo możemy jeszcze szukać, co to się stanęło z krasnoludami, że ich nie ma. I cóż, i w zasadzie prawie na tym mógłbym zakończyć, ale chciałbym jeszcze wspomnieć o kilku dodatkowych przykładach, podziałach otwartych światów, mianowicie o skondensowaniu. Jest to kategoria bonusowa, ale chciałem docenić jeden z najlepszych małych otwartych światów w postaci Deus Exa z dwa tysiące szesnastego roku. I jeżeli nie graliście w tą grę, to gorąco polecam. Jest śmiesznie tania, wszędzie w zasadzie, możecie ją chyba kupić, a jest naprawdę warto, ponieważ mimo to, że ma dość mały świat, to jest bardzo skondensowany. Grafika i styl artystyczny, w jaki twórcy poszli, się nigdy nie zestarzeje, bo jest stylizowany. Dodatkowo gra, mimo to, że dzieje się na kilku przedmieściach Pragi, dzięki masie przejść, dzięki wertykalności, czyli temu, że mamy kilka pięter kondygnacji do pokonywania, zawsze znajdziecie w niej coś dla siebie. To znaczy, z jednej strony możecie przechodzić kanałami, z drugiej, z perspektywy ulicy, z trzeciej Gdzieś w bloku, w blokach się przeciskać, z czwartej, po dachach skakać. No generalnie ograniczeń nie macie tak naprawdę, jeśli chodzi o to, w jaki sposób. Jedyne, co was ogranicza, to rozwój postaci, w którą stronę pójdziecie. Ale właśnie, i to jest właśnie cudowne, że to determinuje, w jaką stronę i jakie opcje podróży będziecie mieli. Dodatkowo grę możecie przejść bez zabijania nikogo, niczym w Dishonored, tylko tutaj, no właśnie, w małym, otwartym świecie. Dodatkową, może dość małą zaletą, ale jest fakt, taka ciekawostka, że grę zaczynamy o świcie, a kończymy o zmroku. To znaczy, że całość rozgrywa się w ciągu jednego dnia. Powiedzmy tak, względnie z lekkim przymrużeniem oka. I jak to wpływa na otwarty świat? No ja wam powiem, że w teorii nijak, a w praktyce jednak buduje to imersję, w szczególności jak widzimy zmiany zachodzące w zadaniach pobocznych między kolejnymi cyklami dnia. A dodatkowo to, jak N P C-ty żyją, jak możemy ich podsłuchiwać, sprawdzać ich kartoteki, kim są. Małe detale, a cieszą. Jeśli chodzi natomiast o bonus drugi, to chciałem wspomnieć o najbardziej klimatycznych, otwartych światach. Ciężko mi to nazwać, jeżeli macie jakieś pro-, propozycje, napiszcie w komentarzach. Ale chciałem zwyczajnie wspomnieć o Hogwarts Legacy, w którego dalej nie grałem. Zagram, jak w końcu skończę czytać wszystkie książki, tak żeby się w pełni wchłonąć. Ale z tego, co ludzie mówili, no to jest to jeden z najlepiej odwzorowanych światów, jaki mógł być. W sensie przeniesienia książkowego pierwowzoru, czy już bardziej nawet filmowych ekranizacji na no właśnie grę komputerową. I to w tak genialny sposób, że wola Boga. W sensie pod kątem tej imersji artystycznej związanej z tym, jak ta gra wygląda, no to chyba nie ma sobie równych. Ponownie mówię, pod względem gameplayowym nie oceniam, wspominam tylko o tym, jaki świat udało się wykreować. Czy pusty? Bardzo możliwe. Czy z powtarzalnymi aktywnościami? Też bardzo możliwe, ale za to jaki ładny.
Magical abilities
I ja wiem, że część z tych gier sama w sobie posiada kilka wy-, wyżej wymienionych kategorii.
most talented
Natomiast taki podział może ułatwić komuś podjęcie decyzji, czego w danym momencie oczekuje od otwartych światów i na przykład ułatwi to może komuś zakup. Albo właśnie świadomość takiego podziału, że otwarty świat to nie jest tylko otwarty świat, to nie są tylko systemy, ale i również podsystemy, czy właśnie podkategorie, które kładą nacisk na różne elementy, których w danym momencie dany gracz może oczekiwać. Także napiszcie, jakie gry waszym zdaniem mają najlepsze otwarte świat. Dzięki bardzo za dotarcie do tego momentu, możesz zostawić suba, no i trzymaj się, cześć, cześć.